Eluwina, Eluwina! Jestem dzisiaj z Nadią. Przywitaj się.
Która jestem na dworzu. O, tutaj jestem. Juhu.
No też mam ogniowego. No i przywitaj się z widzami.
Hejka widzowie! Challenge na dzisiaj to 100 tysięcy łap... Nie, 100.
10 tysięcy.
Nie, 100, 100 wystarczy.
100 łapek w górę.
Tak, 100 łapek w górę.
Ja właśnie na survivalu robię mojemu koledze Abiemu robię będę robić domek właśnie. No i teraz...
Ej, wiecie, dlaczego się nazywam Momo? Bo mój kolega, jak grał na moim...
Hejka widzowie!
O, odezwał się. Dobra.
Tylko on z nami nie gra.
Tak, on mi właśnie zmieniał nick, ja miałam Gilia, ale mi zmienił...
Właśnie jemu robię ten.
Więc to ja chyba sobie zmienię ten nick.
Łóżko ci robię, Abi.
No.
Ja tutaj sobie odłożę diaksy moje. Zobaczcie, ile nazbieraliśmy rzeczy.
Tak, my bardzo ciężko w to graliśmy.
No.
Chodziliśmy do najgłębszych kopalni. Ja jedną zaraz wam zademonstruję. I wchodźcie tutaj na moją górę. Choć nie jest jeszcze skończona, ale jest dobra, z diaksów i tak.
Zobaczcie tutaj.
Bardzo ładna, bardzo tropikalna.
No i tutaj są potrzebne rzeczy chyba. Weź sobie na tabliczce podpisz sobie, które są.
Ale później, później, ale ja nie wiem, gdzie mam tę tabliczki.
O, tu mamy obsydian. Też mamy obsydian.
Tak, dobra.
Włożę ci tyle steków.
Niepotrzebne rzeczy, niepotrzebne rzeczy, niepotrzebne.
Patrz. Włożę ci tyle steków. Patrz.
A po co mi? A masz te...
Przypal sobie, bo...
Nie to, kurczę, ja już zapomniałam.
A! No i pokażę wam pokój Abiego na razie, jak wygląda z diaksów. Tutaj niektóre są te, z tych, z wełen. To tutaj postawię teraz łóżko jemu.
Ja na razie muszę pożyczyć trochę drewienka od ciebie, okej?
Mamy blisko w ogóle wioskę,
Tak, bo nie wiedzieliśmy, że tam jest wioska, dopiero tak, ja znalazłam, bo chodziłam sobie po jedzonko, ale i o.
ale to ktoś znalazł. Ty znalazłaś. Kurde, reklama mi się włączyła. Czekajcie, widzowie.
Dobra.
Dobra, jesteśmy. Ona już sobie zmieniła nick.
Zobaczcie.
Gilia.
Gilia, kurde, dlaczego nie umiesz tego wypowiedzieć?
Dobra, umiem.
Kurde.
Gilia.
W końcu, kurczę.
Przecież Dobra, ja idę koledze robić domek, ten pokój. Tylko muszę mu skrzyneczki robić.
Mhm. Ja
Ileż chcesz skrzyneczek?
Ja?
Nie, ten, Abi. Hejka widzowie, gram tu w Brawla.
On chyba chce 6.
Nie no. Zrobię mu 3.
Dobra, ja...
Nie, 5.
Nie no, nie mam tyle tych staków.
I napisałem. Okej.
Tutaj mu postawię te skrzyneczki.
Tu będzie. To,
Kurde, no nie chce mi się zbierać dla niego ten. To ja mu... Nie wiem, czy z kreatywem mu wziąć... Bo mi się ciężko napracowaliśmy, a mi się nie chce iść do kopalni, no i sobie kopać właśnie te rzeczy. No i niektóre sobie znajdywać, ale mam staków.
Dobrze.
Diaksy mamy do przepalenia.
Dobrze, ja już prawie skończyłam. Dobrze, teraz tu co było? Nie wiem.
No.
Nie wiem, co to było, więc... Niszczę to i sobie to.
Zobaczcie, jaki basen mamy ładny.
Tak, jacuzzi raczej i basen, nie?
No i tutaj mamy... To nie jest basen. Tutaj zbieramy wodę. No i tutaj na przykład jak tam nam się straci woda w basenie, no to na przykład tutaj weźmiemy sobie wiadro wody, no i tutaj sobie umoczymy wiadro, no i mamy wodę. No i tu się nie kończy woda. Tak sobie robimy. Co nie?
No.
Mamy szarą wełnę, bo owce zabiłem.
O, dobra. Ja na razie...
Świnka nam włazi na basen.
Co ja tu mam? Nie wiem. O,
Idę sobie przepalić.
co tutaj mam jedzonko? To co napiszę? Ej, na razie do mnie nie pójdź, bo ja chcę coś tam śmiesznego napisać.
Gdzie? A gdzie ty jesteś?
Dobra.
A gdzie ty jesteś? A, na górze.
No, zaraz ci pokażę, niż nie pójdź. O, ja tu piszę sobie coś przy moich skrzyneczkach. Teraz mam...
Kurde, przecież ja nie mam kreatywa. A zapomniałem. Gdzie ty piszesz te skrzyneczki? Ej, no nie widzę.
Mhm.
Włazisz na górę? Dobra. Teraz napij i przeczytaj tu. Przeczytaj tu.
Czekaj.
Na o tu.
Wiem. Niepotrzebne rzeczy.
Nie pod tym.
Rzeczy.
No bo...
Dziwne piszesz.
No,
Potrzebne Rzeczy.
rzeczy.
Żarcie.
Żarcie. <laughs> Bo chciałam dziś ała spadła.
Aha, dobra.
O, i tu bloki.
Dron. Jaki dron?
Broń, a nie dron.